W piątek, czternastego czerwca, za sprawą organizatorów Gminy Bobrowniki, Starostwa Powiatowego w Będzinie, Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach, Komendy Powiatowej Policji w Będzinie, Śląskiego Urzędu Wojewódzkiego w Katowicach oraz Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Technicznych w Wojkowicach, w Parku w Rogoźniku miały miejsce pierwsze Ogólnopolskie Mistrzostwa Młodzieżowej Służby Ruchu Drogowego. trzynaście reprezentacji, głównie z terenu województwa śląskiego, walczyło o miano tej najlepszej. Uczestnicy rywalizowali ze sobą w czterech kategoriach sprawdzających ich wiedzę teoretyczną oraz przygotowanie praktyczne. Wszyscy zawodnicy przystąpili do sprawdzianu wiedzy i umiejętności z zakresu udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej. Wyznaczeni uczniowie wzięli udział w trzech pozostałych dyscyplinach: jeździe sprawnościowej gokartem, konkursie sprawdzającym umiejętności praktycznego kierowania ruchem drogowym oraz jeździe sprawnościowej samochodem z talerzem Stewarta. Już od pierwszych minut było wiadomo, że wszyscy partycypujący w mistrzostwach są fantastycznie przygotowani i całkowicie zaangażowani. Nikt się nie poddawał, każdy starał się ze wszystkich sił o to, by wynik był jak najlepszy i by pomóc swojej drużynie. Ostatecznie miano najlepszej polskiej młodzieżowej służby ruchu drogowego wywalczyła reprezentacja pierwszego liceum ogólnokształcącego z Włoszczowej.